Witam Was serdecznie po dłuższej przerwie, bo minęło no chyba około dwudziestu dni od startu tego baniaczka. I co? No chciałem Wam pokazać, jak w tej chwili to wygląda po tych prawie trzech tygodniach. No w sumie w środę miną, miną trzy tygodnie, więc to będzie dziewiętnaście dni. Jak wyglądają rośliny na dzień dzisiejszy. Jak się wszystko rozwija. Tak jak widzicie, dość fajnie to zaczyna wszystko zarastać. Ten środek, ten środek porośnięty jest przez, i tutaj nie wiem, czy pamiętacie, w poprzednim bodajże odcinku z tego baniaka prosiłem Was o pomoc w identyfikacji dwóch roślin. Temat już jest nieaktualny, udało mi się je zidentyfikować. Pierwsza roślina to jest ta roślinka. Jest to, to się nazywa Juncus repens. Tak przynajmniej twierdzą użytkownicy forum rośliny akwariowe. I druga roślina to ta roślina. Z bliska ona wygląda tak. To Hygrophila difformis. Bardzo fajnie wyglądają, bardzo fajnie rosną tutaj. Widać cały tutaj ten, cały ten przyrościk. To jest właśnie przyrost, który tutaj się w tym zbiorniku już pojawił. To widać zresztą po kolorze. Ta dolna część tej rośliny jest ciemniejsza. To samo ma się tutaj z tymi małymi sadzoneczkami. O, tak jak widzicie, czubki jaśniutkie. To jest to, co wyrosło w tym zbiorniku. Okej, no skoro już idziemy od tej strony, ja chyba wiecie co, wyjmę kamerę. Tak to ciężko będzie wam coś pokazać. Tak, tu od lewej. Mm. To jest Hygrophila salicifolia. Może tak wam pokażę. No ta roślina rzeczywiście dość, dość wolno tutaj przyrasta. Jakieś przyrosty są.
Ale, ale ubogie. Ale fajna, ładna roślina. Na razie przyjęła się. Widać, że widać, że żyje. Widać, że żyje. Tu nawet, tu nawet o, pojawił się jakiś nowy odrost tam z dołu chyba od korzenia, więc fajnie. Kolejna roślina. Ja teraz nie pamiętam nazwy tej rośliny. Ta trawa. No i teraz tu mam dylemat, bo powiem wam szczerze, yy, czytałem gdzieś tam na jakichś forach, próbowałem zaciągnąć informacje o tej roślinie i wielu użytkowników twierdzi, że niestety nie jest to roślina wodna. I sprzedawcy, no, sprzedawcy naciągają. No, zobaczymy. No, twierdzą, że po miesiącu ta roślina po prostu się rozpływa. Na razie żyje. Kilka listków tam rzeczywiście padło, ale roślina żyje. Nie widzę te, co prawda, świeżych jakichś przyrostów z niej, ale też nie, no, nie gnije ta roślina jakoś na większą skalę, że tak powiem. Tak, to by było to. Co dalej? Eleocharis. No i tutaj jestem, powiem szczerze, bardzo zadowolony, bo, bo te sadzoneczki rzeczywiście dość fajnie się poprzyjmowały. Tu widać, ile nowych, nowych łodyżek pojawia się, wyrasta. Co prawda niektóre, tak jak tutaj widać, o, opsycha, ale z boku, z boku pojawiają się młode sadzoneczki. Także jest szansa, o, tak jak tutaj też widać nowe listki, które się pojawiły. Tu również. Także jest szansa, że z tej roślinki coś będzie. Tutaj docelowo może jakiś fajny, może jakiś fajny dywanik się na tym kawałku zrobi. Tak to wygląda. Dalej. Dobra, może z powrotem postawię kamerę na razie na statywie, bo muszę... Coś ręka mi się trzęsie. Co mamy dalej? To jest... Yy... Ojejku, jak ta roślina się nazywała? Podejrzę sobie tutaj na ściągę. Heteranthera zosterifolia. Ta roślina też dość fajnie się przyjęła, rośnie bez problemów.
Ma bardzo ładne przyrosty. Możecie porównać sobie, zobaczyć, jak wyglądała ona na pierwszym filmie, czyli na tym, gdzie posadziłem ją zaraz po posadzeniu tam, a dzisiaj no jest, jest różnica i to dość znacząca. Fajnie rośnie, nie mogę powiedzieć. Wygląda całkiem ciekawie. Kolejnie mamy tutaj bakopkę, która również zanotowała przyrosty. Nieduże, ale są. Nie wiem, z tego co wiem, bakopa nie, nie należy do bardzo szybko rosnących roślin, ale widzę po kilka centymetrów tych przyrostów jest. Tak wygląda to z tej strony. A teraz przejdziemy z drugiej strony.
Dominację. Nowy mistrz świata na zawsze zapisał się na kartach historii polskiego kolarstwa.
Ja wierzę w to, że do momentu, że jestem w stanie być lepszym kolarzem, być lepszym sportowcem, bo tyle
I cóż tutaj mamy? I tak, kryptokorynki. Tu jest ta nana. Powiem wam szczerze, nie wiem, czy to będzie widać. O, tam, tam, tak, tak, tak. Coś się pojawiło. Przez całe trzy tygodnie nic nie było. Dzisiaj coś się pojawiło tam widzę.
Polskiego kolarstwa.
I w zasadzie ta jest, ta rośnie najsłabiej, natomiast wszystkie pozostałe kryptokorynki przyjęły się i mają młode listki.
Zawodowym peletonie. Pamiętam, kiedy Czulek Kwiatkowski jest także ukoronowaniem wspaniałego sezonu, w którym swoje sukcesy odnieśli także Rafał Majka i Przemysław Niemiec.
Więc coś mi się przyjęły. Tu również widać tam, o.
To na pociągnie młodzież, która będzie się zastanawiała, czy grać w piłkę, ja uważam, wsiadajcie na rowery, bo, bo kolarstwo jest bardzo piękne.
Leszczyńskie Byki lepsze od Stali Gorzów w pierwszym meczu finałowym Enea Ekstraligi. Fogo Unia wygrała ze Stalowcami czterdzieści sześć do czterdziestu czterech.
To jest to. I z tej strony
W ekipie gości z Gorzowa podobało mu się od początku meczu.
cóż tu mamy? No mamy Ludwigię, Ludwigię.
Kasprzakiem i Matejem Żagarem.
Ludwigia również ma piękne, ładne czubki czerwone, tak jak widać.
W piątym biegu groźnie zagroziła Materiał wiceliderce Klubram Quick.
Też po kilka centymetrów przybrała.
Nerwowo było też w Zielonej Górze w walce o trzecie miejsce. Kilka dni temu podano awizowany skład Falubazu Częstochowa Kapela.
Widać tam ładne odrosty. Nie są to może jakieś demoniczne e, przyrosty, ale są, widać, że roślina rośnie.
W meczu jednak ze Stokiem zdobył dziesięć punktów. Po spotkaniu trener Grantu Polki nie krył rozczarowania.
Aha, trafił tutaj korzonek z tym, z tym mikrozorium z małego zbiorniczka. Nie wiem, czy pamiętacie, jak to wyglądało na początku.
Sparta Włocławek Wiatrami czterdzieści siedem czterdzieści.
Bardzo malutkie były te sadzoneczki. W tej chwili ładnie zaczynają porastać ten korzonek.
Wojciech Chuchała zwycięzcą rajdu Nadwiślańskiego, szóstej międzynarodowych samochodowych Mistrzostw Polski.
Mikrozorium, które tutaj trafiło na początku, też ładnie sobie radzi.
Rajd znów pokrzyżował plany zawodnik T P N Turbo.
Nic się z nim złego nie dzieje. Wiadomo, przyrostów specjalnie wielkich nie ma, bo to wolno rosnąca roślina, ale radzi sobie dobrze.
W Gorzowcu Łukasza Piszczek Tomasza popełnił awarię. Załoga nie ukończyła rywalizacji. W klasyfikacji generalnej awaria Wojciecha Chuchała dopiero trwała do samego końca.
Anubiasy, lanceloty również sobie radzą. Tam potraciły po jednym listku, ale też jakieś listki widziałem przy, przy, przybyły.
W Krakowie Marina Cracovia pokonała Wisłę jeden do zera.
No i mech. Mech Merry Christmas. Dobrze mówię? Chyba tak. Też bardzo fajnie widać, ma jakie długie przyrosty.
Wybijał piłkę z rzutu rożnego,
Nie wszystkie, no nie na wszystkich gałązkach tak on rośnie.
ale wybijał piłka
Wiadomo, tutaj gdzie jest więcej światła, te przyrosty są większe, tu gdzie tam o, jest mniej światła, jednak w tych roślinach on tam troszeczkę słabiej przyrasta.
To nie był osiemdziesiąt minut. Dla Wisły to druga kolejna porażka w Ekstraklasie i drugi mecz bez zdobytego gola. Cracovia wygrała po raz trzeci w tym sezonie.
Tak to wygląda.
Jednak tylko
Jeśli chodzi o korzeń,
I teraz to już wszystko.
no to powiem Wam tak, no rzeczywiście <laughs> zmieniło się to troszeczkę, bo tak, wcześniej była to taka maź przypominająca trochę silikon, w tej chwili on się pokrył delikatnym kożuszkiem, takim pleśniowym. On rzeczywiście zaczyna ustępować już, jego troszeczkę też, troszeczkę go też ściągałem, przy pod-, jakiejś podmianie tam robiłem taką podmianę właśnie. W zasadzie nie muszę tu robić podmiany, ale ze względu na, na ten korzeń ściągnąłem trochę, trochę wody. Yy, I przy okazji zebrałem trochę tego kożuszka. Ale nie przejmuję się, tak jak wszyscy tutaj zresztą na forum, wszyscy w komentarzach i zresztą też na forum czytałem, w forach, że to po prostu samo ustąpi, nie? Okej. To by było tak wyglądało. Co jeszcze chciałem poruszyć, jaki temat? No otóż niestety, niestety albo stety, rzecz, która nie, mm, spowodowała, że no niestety muszę się wstrzymać jeszcze z, yy, muszę się wstrzymać z zarybianiem tego zbiornika. To będzie widać. O. Ślimaki. Prawdopodobnie są z którąś rośliną. Yy, przyniosłem ślimaki, plagę ślimaków musiały być na liściach.
I, i, i. No i jest ich trochę. Niestety ich trochę jest. To nie są tylko takie małe ilości, bo tutaj na tej szybie, o, widać tam bocznej, jest ich masa. Są na liściach. No i po co postanowiłem w związku z tym? Postanowiłem przede wszystkim na razie nie wpuszczać ryb. A to po to, żeby nie dokarmiać tych ślimaków. Ja wiem, że one oprócz pokarmów, yy, oprócz pokarmów podawanych yy, rybom, żywią się również resztkami roślin i tak dalej, ale na pewno w jakimś stopniu to ograniczę, to ograniczy ich liczebność. A druga sprawa, no to postanowiłem zakupić tutaj trochę helenek, wpuszczę może z dziesięć helenek, niech one trochę je przytrzewią i dopiero wtedy będę myślał o zarybianiu zbiornika. Nie spieszy mi się tak naprawdę z tymi rybami. Co do obsady, to też jeszcze, szczerze mówiąc, nie mam do końca, nie mam do końca jakichś yy, typów. No jedyne, czego chcę, to wspominałem już wcześniej, chciałbym, żeby to była Azja, nie chcę mieszać, nie chcę mieszać tutaj ryb z Ameryki Południowej z, z rybami z Azji, jeszcze tam, nie wiem, z Afryki. Co prawda rośliny może nie są wszystkie, no nie są wszystkie z jednego regionu. O, moja żona przyszła. <laughs> Ale, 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 yy, no ryby chciałbym, żeby były, były z jednego regionu. Co jeszcze? To nawożenie C O dwa. No niestety tyle. Tyle podaje mi bimbrownia. Wydaje mi się, że to jest za mało. Mała ilość. No będę musiał prawdopodobnie, bo tutaj bimbrownia chyba żadna nie da rady podać mi większej ilości, produkować mi większej ilości C O dwa. Nie chcę bawić się w jakiś, nie wiem, drugi zbiornik, drugi, drugą bimbrownię. Ją spuszczymy. No prawdopodobnie będę musiał dość szybko zakupić yy, jakiś zestaw C O dwa. I tutaj muszę pochwalić kolegę yy, Maciasa, bo dobrze, bodajże. Dobrze, jeżeli pomyliłem się, to przepraszam. Bardzo fajny filmik nagrał, zresztą na moją prośbę, na temat właśnie skompletowania taniego zestawu C O dwa na, na, na jakichś takich elementach, niekoniecznie yy, przy takich profesjonalnych, akwarystycznych. Polecam filmik jego. Yy, odszukajcie sobie. Yy, co jeszcze? Yy, no w zasadzie chyba wszystko, co miałem wam w tej chwili do powiedzenia i pokazania. Chyba o niczym nie zapomniałem. W zasadzie no wszystko fajnie chodzi, nie ma problemów. Yy, aha, jeszcze jedna rzecz. Yy, no chciałem się wam pochwalić. Wcześniej myślałem, że będę mógł się pochwalić. Pozbyłem się kożucha.
Mm, pozbyłem się kożuszka. Niestety po tej ostatniej podmiance, którą musiałem zrobić w związku z, w związku z tym korzeniem, no niestety się z powrotem pojawił. Przyszło trochę więcej świeżej wody, no i już się pojawił. Natomiast no wcześniej rzeczywiście go nie było. Się wszystko ładnie ustabilizowało. No ale jednak tutaj jakaś większa ilość świeżej wody spowodowała to spowodowała, że, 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 no, że kożuszek z powrotem się pojawił. Ale myślę, że nie jest to problem, on za chwilę też pewnie zniknie, jak to wszystko ustabilizuje się, woda jest w ciągłym ruchu. Nie będzie problemów, myślę. Dobra, to by było na tyle. Dziękuję Wam za wszystkie opinie, za, za polubienia, za, za lajki, za subskrypcje. I co? No i do zobaczenia, do usłyszenia w następnym odcinku. Na razie.